Skoro zamknięte, to jedziemy w teren. Przybyłem do wsi Pilipki, która znajduje się na wschodnim krańcu bielskiej gminy. Na początku ulicy mamy asfalt, a od połowy wsi bruk. Miejscowi mieszkańcy pokazali wszystkie drogi, które w poprzednim roku były remontowane. To znaczy w niektórych miejscach nawieziono piach z gliną lub żwir. W sprawozdaniu wójta z realizacji Funduszu Sołeckiego. Pilipki. Środki Funduszu Sołeckiego zostały w całości przeznaczone na zakup kruszywa łamanego do remontu dróg gminnych w obrębie sołectwa. Ogółem wykorzystano dziesięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych, to jest sto procent planu. Widzimy drogę, która prowadzi obok rzeki Orlanka i trzeba przyznać, że krajobraz mamy piękny. Niestety, ale kruszywa na drogach polnych we wsi Pilipki nie zobaczyliśmy.
Teraz jesteśmy na gruntach sąsiedniej wsi Zubowo. Drogę łączącą wieś z zabudowaniami kolonialnymi również remontowano w dwa tysiące dwudziestym roku. W sprawozdaniu wójta napisano: Sołectwo przeznaczyło środki na zakup kruszywa do naprawy dróg gminnych w obrębie sołectwa w kwocie dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści dwa złote osiemdziesiąt jeden groszy. Natomiast widzimy, że zamiast kruszywa na drogę nawieziono żwiru czy też piachu z gliną. Jeden z mieszkańców powiedział, że po nawożeniu podczas suchego lata i ujeżdżeniu droga była bardzo gładka. Niestety, ale inaczej to wygląda obecnie. I trafiliśmy na czyjeś pastwisko. Zmieniła się miejscowość i zmienił się na lepsze stan drogi. Jednak i tutaj kruszywa nie widać. Koło zabudowań już w tym roku drogę nawieziono żwirem. W sprawozdaniu wójta z realizacji budżetu w dwa tysiące dwudziestym roku czytamy: Hryniewicze Małe. Środki z Funduszu Sołeckiego sołectwo przeznaczyło w stu procentach na dostawę kruszywa łamanego, które zostało zużyte podczas remontu dróg dojazdowych do pól w obrębie sołectwa. Wydatkowano trzynaście tysięcy siedemset jeden złotych, to jest sto procent planu.
Niestety, ale stan większości dróg dojazdowych do pól w Hryniewiczach Małych już w tym roku nie jest zadowalający, a miejscami to bardzo zły. Sołtys podpisał fakturę z dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku zakupu kruszywa łamanego. Niestety, na drogach i tej wsi kruszywa nie znalazłem. Następną miejscowością na trasie jest Stołowacz. W Stołowaczu mieszkańcy poinformowali, że w ubiegłym roku zasypano tylko jamę na zakręcie, gdzie jeździł autobus dowożący uczniów. Natomiast nadal czekają na realizację Funduszu Sołeckiego w ich wsi. W sprawozdaniu wójta czytamy: Stołowacz. Środki Funduszu Sołeckiego zostały w całości przeznaczone na zakup kruszywa łamanego do naprawy dróg gminnych w obrębie sołectwa. Ogółem wykorzystano dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia trzy złote, co stanowi sto procent planu. Na takiej drodze to nie tylko kruszywa, ale i żwiru nie da się zobaczyć. Najmocniej przepraszam widzów za monotonię dróg, lecz warto zobaczyć, jaka sytuacja panuje z drogami w naszej gminie. Według pani wójt to sto procent planu zakupu kruszywa, a ile procent wykonania remontów dróg? Ze Stołowacza jedziemy na grunty wsi Husaki. Jak widzimy, droga miejscami nawieziona żwirem i piachem. Prawdopodobnie w maju tego roku. A pani wójt w sprawozdaniu napisała: w ramach środków Funduszu Sołeckiego na zakup kruszywa w celu utwardzenia i wyprofilowania dróg dojazdowych wydatkowano pięć tysięcy złotych. Czy to, co widzimy, jest utwardzeniem i wyprofilowaniem?
O tutaj to jest kruszywo.
A, to to... Aha, no to...
O tu jest kruszywo, proszę państwa.
A, to Udało się wreszcie znaleźć kruszywo, ale ta droga nawożona w tym roku i nie w ramach Funduszu Sołeckiego. Do spotkania w poszukiwaniach kruszywa w następnym odcinku Podejrzane.